Rezerwat Wikliny Wiślane, jeszcze jedna odsłona. No to, do czego ja idę, to jest półwysep oddzielony starorzeczem od nurtu Wisły. Jest przepiękna pogoda. dziesięć kilometrów od Nowego Dworu Mazowieckiego. Ale ja jadę no zupełnie innego kierunku, bo od Niepokalanowa. Mam piękny okaz żaby tutaj, ogromny aż. Jeszcze bliżej. Obudziłam się już, tak? Wiosna. Trzeba się brać do roboty, żeby nie zostało nas lato nieprzygotowanym. I takie wierzby nad tym starorzeczem i na drugim brzegu tego półwyspu, na który można wjechać też, bo byłem tam jakieś kilka tygodni temu. I ta ogromna, bardzo przechylona do wody. A przede mną jeszcze na tym starorzeczu wyspa. Też pewnie ukochane miejsce ptaków. No dobra, dalej.